Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, kochani. Dziś kontynuujemy naszą przygodę w God of Warze. I dalej tam siedzi, kurwa, gdzieś ten kruk jebany. No nieistotne, dobra. Kontynuujemy naszą przygodę, idziemy spróbować przynajmniej zdobyć trzecią część klucza. Czy tam pieczęci, czy jak to tam jest nazwane. Na razie tego nie używamy, nie chcę. Idziemy tu. Cup, cup, cup. Przeskakujemy. Smoku, kurwa, nie rycz. Dobra, sługusy Hel, więc trzeba się z nimi rozprawić tak, jak ze sługusami Hel się powinno rozprawiać. Pięknie. A tylko jeden. Co to tam jest? Skrzynia. No popatrzcie. Tego się nie spodziewałem. Ojej. Utopiliście się. Ziomek, lodem to ty mnie nie pokonasz. Dobra, kołowrotek mu zrobiłem, nie? Śmigłowiec. <laughs> Kochani, jak wam dzień mija? Mam nadzieję, że dobrze, że wszystko wspaniale. Ale mimo wszystko, że będę mógł wam humor poprawić. Tak, właśnie tak. Powiem wam, że im więcej nagrywam, tym w mojej głowie rodzi się więcej planów, jak to uszczknąć tak, żeby wiecie, żeby to miało ręce i nogi, żeby to wyglądało zajebiście, żeby się to wam przyjemnie oglądało. Tylko chwilowo na pomysłach się kończy, niestety. Ale jeżeli wszystko... Jeżeli będę dalej działał tak, jak myślę, że działam, w sensie mi wszystko pójdzie zgodnie... O kurwa. On se glamał jak tamten kiedyś. One se glamią. Uwaga. Ziomuś. Ziomeczku, mogę cię tym rzucić? Se glamał. Mam taki... Wydaje mi się fajny plan, żeby połączyć... Kurwa. Tak, będę walczył z trollem i... Dobra, zaraz. Zaraz, dobra? Najpierw się rozprawimy z ogrem. Dobra, jak najmocniejsze ataki. O, wkurwił się. Dobra. O, wow. I zgon.
Lovely. Dobra, moi kochani, wracając. Mam pomysł, żeby połączyć jakby coś a la vlogi z gameplayem. Nie widziałem chyba czegoś takiego jeszcze. Przynajmniej nie przypominam sobie, żebym u kogoś widział coś takiego. Więc mam taką cichą nadzieję, że może by się to przyjemnie wam oglądało, przyjęłoby się to. Ale zobaczymy, to są już plany na takie bardziej odległe czasy. Także zobaczymy, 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 zobaczymy. Ale w sumie tak sobie myślę, może by to nie było głupie. Znowu słyszę kruka. Znowu słyszę kruka. I znowu go nie widzę. Dobra, ale nie, chodźmy sobie tutaj. Bo chcę tą skrzynkę zdobyć. Pięknie, ładnie. A, widzę cię, misiaczku, widzę cię, ale nie wiem, czy cię dosięgnę stąd. Mam sobie jeszcze jakieś takie porąbane uniki robię. Troszeczkę wyżej. I super. Nice. Jeszcze nam ich trochę zostało, nie? Smoku.
To smok.
No, dziękuję, Atreusie.
Nie wiem, chłopcze. Są sposoby, by to sprawdzić, ale mało przyjemne.
Pod ogon mu zajrzeć.
Zresztą wszystko jedno.
Dobra, te ziomeczki przy smokach, oni zawsze, nie wiem, czy zauważyliście, są wymalowani te takie złote zdobienia. Tak mi się przynajmniej wydaje, że... Bo nie kojarzę, żeby... A, to dziadostwo mnie bije. Nie kojarzę, żeby któryś z nich... God damn it. Skurczysynie, przestań. Jak mnie przyblokował chamsko.
Myślałeś o odwrocie taktycznej?
Co mi tak wpierdzieliło? O mój dobry Boże. To oni mi tak... Tego?
Jeden z głowy.
O kurwa, ale... O co jest grane? X, X, X.
Wszystko dobrze?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio, synku. Dobra. I szybko tym. O to nas chyba troszeczkę podleczy, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje.
Fajnie by było w każdym razie. O, goddammit. Tego się trzeba pozbyć, gnojka. Dobra, koniec tego. Wiem. Dobra, nie ma tego gnoja. A, bo on ma szósty. Goddammit. Jaka ta trucizna jest pojebana za przeproszeniem. Wolałbym nie ginąć w pierwszych minutach tego odcinka. Raz mnie smok będzie wziął. Don't you fucking dare.
Nie wyglądasz najlepiej.
Jaki przeskur... Czy syn... Oh no, fuck my life.
No dalej, wstawaj, bracie.
God damn it. Dobra, zaraz się widzimy, kochani. Dobra, te gnoje plujące mamy wszystkie. Ale kurwa, jakie to było... Nie zamknie się to za mną, nie? God damn it, no bo już myślałem. O mój dobry Boże, to było wymagające, kochani. Ja się nie spodziewałem, że będzie aż tak. Tak szczerze mówiąc. Dobra, tutaj mamy drzwi, które są otwierane runą. Bum. To jest pierwsza z nich, okej. Pytanie, gdzie jest reszta? Tutaj mamy kryształ, który możemy naładować. Co mi to da? Absolutnie nic. A to? Też nic. Dobrze. W takim razie chodźmy tu na górę. Tu nie możemy przejść, czyli musimy iść tam. Tam jest kolejny ołtarz. Tu jest kolejna runa, a gdzie jest trzecia? Niech mi ktoś wytłumaczy, gdzie jest trzecia runa. O, dobra, widzę, gdzie jest trzecia runa. Aha, i wiem jak się... Dobra. To ma sens. Musimy wziąć sobie ten odłamek. Wrzucić go tu. Tak, dobrze mówię? Well. To było szybsze niż myślałem. Nie sądziłem, że to się uda zrobić w ten sposób. No nieważne. Dobra, chodźmy najpierw tu. Mamy kryształ życia, przynajmniej zanim pójdziemy do... O, żeż ty chujo złoty. Płoń! Raz ich wyskoczy więcej. Oczywiście, że tak, nie?
Tamtego trzeba zabić, bo on będzie... On nam kurwa krwi napsuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chyba 8, nie wiem. Wydaje mi się, że wszystkie naliczyłem. God damn it. Pieprzone kuźwa robactwo. Pozwólcie, że ja się szybko napiję. Tak szybko, szybko. Dobra. Ale słychać tutaj kruka. Znowu nie wiem, gdzie ten... A dzień dobry. Tak z bliska to taka trochę egzekucja była, nie?
Chłopcze.
Czytaj.
Dobrze. Kolejny znacznik.
No dobra, no. Streść mi to. Dobra, nie streści. Goddammit.
Skup się.
Czym ty jesteś? O Boże.
Mogę działać.
Nie dość, że muszę... Kurde. Jeps. Trzeba się pozbyć w pierwszej kolejności tych gnoi małych. Przynajmniej tak bym chciał zrobić. Bo dużego będziemy w stanie unikać. Atreusie. Dobra. Jeps, jeps, jeps. Kolejny potężny. Nawet nie udało się. Unik, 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 unik. Goddammit. No, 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 no. No, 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 no. Kryształ zdrowia.
Uważaj, ojcze!
Dobra. O nie. Nie udało mi się. Fuck. Dobra, szybko.
Gruba!
Dawaj go kurwa tymi dzikami. What the fuck?
Ogień! Uwaga!
Holy fuck. Holy fuck, holy fuck, holy fuck. Dobra, tym. Jebsko. Możesz ty gnoju zasrany. Dobra, trzeba znowu uciekać przed tym cholernym, o kurwa, smokiem. O. Dobra.
Ostrożnie!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Holy scheiß. Motherfucker, zostaw mnie. Kurwa. Dobra. Kurwa, smok, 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 smok.
Ogień!
Silny atak. Kurczę. Nie, nie mam tego. Szlak by to trafił. Fuck my life. Czemu my mamy taką serię teraz? Dobra. Ryby. Dobra, mamy ich wszystkich, wszystkich, kochani. Wszystkich. Tamtego załatwiłem troszeczkę sposobem.
Czemu?
Ale najważniejsze, że zginął.
Co w nim takiego?
Vegratiker pojawia się w wielu legendach i to wręcz podejrzanie wielu. Przez co potwierdzenie czegokolwiek na temat zbroi jest trudne.
Okej. Mhm.
Jedno jest jednak pewne. Ten legendarny pancerz ma zapewniać najwyższą ochronę.
Jestem ciekaw.
Całkiem przydatna rzecz dla nielubianego króla.
Mimo to została po nim tylko ta przeklęta ziemia. Dlatego właśnie nie należy ufać legendom.
Jestem ciekaw, co nam da. Z czego będziemy mogli ją wykuć w ogóle, nie?
Instynktom. Ślepa wiara w legendę to spore ryzyko. Nie warto go podejmować. W porządku.
Okej, wróć do kotwicy. Dobrze, mamy to, to możemy teraz biec do smoka. Atreusie, przestań. Tam jest kotwica, dobra. Biegniemy do niej. Uwolnimy smoczka.
O, tak jest!
Wydaje mi się, że całkiem dużo rzeczy w tym odcinku wykonamy. No szybko, szybko. Pomóc ci. Dobra, uwolniliśmy smoka i co teraz?
Powodzenia!
Poleciał. Mamy niebezpieczne niebo. Wszystkie smoki uwolnione, moi kochani. Pięknie.
I gdzieś tu jest jeszcze jeden kruk, z tego co słyszę. Tam jest. Tak to wystarczy? Pięknie. Dobrze. Moi kochani, żegnam się z wami. Mamy wszystkie pieczęci. Uwolniliśmy wszystkie smoki. Całkiem sporo rzeczy odblokowaliśmy w tym odcinku. A więc powoli będziemy tutaj się udawać. W kierunku tych wrót takich wielkich do twierdzy, do zamku, do pałacu krasnoluda. Zwał jak zwał. Czy tędy mogę wrócić? Raczej nie, więc idziemy w tą stronę. Chyba tędy? O właśnie. Może tu do góry? A po tej, to wygląda, jakby się tu dało. Nie da się, dobra. Moi kochani, ja sobie znajdę drogę na własną rękę. A za oglądanie tego odcinka bardzo, bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie, będę bardzo, bardzo wdzięczny. I trzymajcie się, do usłyszenia kolejnym razem. Hej, hej!